Najgorsi zadymiarze z każdej rzadkości w Brawl Stars Part trzy. Jeszcze przed filmem pamiętaj, aby zaobserwować mój profil, ponieważ w przyszłości chciałbym zostać Supercell Content Creatorem oraz zapraszam Cię na mój nowy kanał na YouTubie, do którego link masz w bio oraz przypiętym komentarzu. A teraz przechodząc do filmu, następną rzadkością jest epicki. Następnym zadymiarzem jest Bo. Wybrałem go dlatego, że na tle innych zadymiarzy z tej rzadkości wygląda naprawdę słabo, a jego ataki tym bardziej na tle innych zadymiarzy w tej rzadkości są naprawdę słabe. Następnym zadymiarzem jest Hank. Myślę, że tu nie ma większych zaskoczeń, aktualnie chyba najgorszy zadymiarz w grze, głównie z powodu jego ataku. Co prawda bije on dużo damagu, ale zanim go naładuje, minie co najmniej pięć sekund, co w wielu sytuacjach jest zdecydowanie za długo. Co prawda ma dużo H P, ale z czasem ładowania jego ataku to nie za wiele.